Sporą część Jordanii zajmuje pustynia. My aktualnie znajdujemy się na pustyni Wadi Rum. Jest to pustynia wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. My już jesteśmy po zwiedzaniu tej pustyni, ale ja Was teraz na zwiedzanie jej serdecznie zapraszam. Dzień dobry, w dniu dzisiejszym witam Was na pustyni Wadi Rum w Jordanii i zapraszam na film. Na tym filmie zobaczycie, jak wiążą mi tą beduińską arafatkę <laughs> oraz atrakcje, które się właśnie tutaj znajdują. Przedstawię też, jak poruszać się po tej pustyni, gdzie spać oraz co można zjeść i jak bardzo tradycyjna jest herbatka tutaj właśnie w Jordanii.
Jordania to kraj położony na Bliskim Wschodzie, na styku Azji, Afryki i Europy. Stolicą Jordanii jest Amman. Około 80% powierzchni Jordanii stanowią tereny pustynne i półpustynne, co sprawia, że krajobraz kraju jest surowy, ale niezwykle różnorodny. Najbardziej znanym obszarem pustyni jest Wadi Rum, rozległa dolina z czerwonego piasku i monumentalnych formacji skalnych. Często nazywana Doliną Księżycową. To jedno z najpiękniejszych miejsc pustynnych na świecie i popularna lokacja filmowa. Jedną z największych atrakcji Jordanii jest Petra, starożytne miasto Nabatejczyków wykute w skale ponad 2000 lat temu. Petra została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i uznana za jeden z 7 cudów świata. Na zachodzie kraju znajduje się Morze Martwe, najniżej położony punkt na Ziemi, leżący ponad 430 metrów poniżej poziomu morza. Dzięki bardzo wysokiemu zasoleniu wody człowiek bez problemu unosi się na jej powierzchni. Pod względem religijnym Jordania jest krajem zdominowanym przez islam sunnicki, który wyznaje około 95% społeczeństwa. Jordania uchodzi za jeden z najbardziej stabilnych i tolerancyjnych religijnie państw regionu. Kraj ma ogromne znaczenie historyczne i biblijne. Znajdują się tu miejsca związane z postaciami takimi jak Mojżesz czy Jan Chrzciciel, w tym Betania za Jordanem, uznawana za miejsce chrztu Jezusa. Jordania to monarchia konstytucyjna, na której czele stoi król Abdullah II. Mimo trudnych warunków naturalnych i ograniczonych zasobów wody, kraj odgrywa ważną rolę polityczną i turystyczną na Bliskim Wschodzie.
Jesteśmy aktualnie w wiosce beduińskiej, także zobaczyć tutaj możecie różne domki, ale nasz wygląda na taki marsjański, a o nim opowiem Wam później coś więcej. Na razie idziemy na wycieczkę jeepem. Zaczynamy wycieczkę jeepem, a mianowicie trzeba się najpierw na niego tutaj wydrapać, a co nie jest takie proste. <laughs> I będziemy jechać.
Jedną z atrakcji to wycieczka jeepem, jest to najszybsza atrakcja. A kolejnymi atrakcjami jest jazda na wielbłądach. Pierwsze miejsce, do którego przywiózł nas pan przewodnik Beduin, to miejsce, gdzie znajdują się takie malowidła i one powstały podobno ponad 2000 lat temu, według jego słów, więc chyba tak też powstały. I faktycznie w tamtych czasach tworzono takie rysunki i one przedstawiały zazwyczaj to wszystko, czym trudniły się te osoby. Z wielbłądów mogli mieć między innymi mleko, skóry, czy prawdopodobnie mięso. No i też prawdopodobnie była to forma ich spędzenia wolnego czasu. I tutaj macie właśnie wielbłądki, one są przyszykowane też dla turystów, ale są prześliczne. Zobaczcie. Dzięki na 4x4 jesteśmy szybciej w stanie zobaczyć tę pustynię, te atrakcje. I chyba jest to fajniejszy środek transportu, bo wielbłądami trochę by nam to zeszło. Chociaż też fajna atrakcja.
Wszystko byle nie pieszo.
No, pieszo to byśmy tu chyba nigdzie nie zeszli. Tutaj domek Lawrence'a z Arabii, prawdopodobnie z tego filmu. Takie widoki. Tu nasz samochód, którym przyjechaliśmy. I teraz idziemy tutaj na górę i na jakiś punkcik widokowy. Idziemy tutaj po skarpie. O. No i jesteśmy w miejscu, gdzie tu są takie kopczyki. No i są dwie teorie. Jedna, że Beduini je tu poukładali. Druga, że turyści wychodzący na punkt widokowy i robiący sobie stąd zdjęcia. A tutaj, tam jest na dole nasz gość z tymi innymi. I takie widoki mamy. Patrzcie, jaka tu jest ciekawa natura. Dwa kolory skały. Ciekawie to wygląda. Schodzimy taką ciężką trasą. No ale idziemy. Takim wąwozem. Ogólnie pisało, że lajtowa trasa dla wszystkich, więc
No to faktycznie możesz łagodniejsze to wejście.
my sobie musimy.
Ale to nie wygląda dla mnie jak szlak, dlatego
A my tędy szliśmy, tak sobie lubimy utrudniać.
Kolejna atrakcja, pod którą dojechaliśmy, to jest właśnie taki skalny most tutaj na pustyni Wadi Rum. I można sobie na niego wejść, ale można też go obejść.
With Muhammad Guide.
Yes, this is a Muhammad guy, this is very good guide.
Yeah, thank you so much.
Tutaj nasz przewodnik Mohamed, bardzo fajny przewodnik, polecamy. Tu trzeba uważać na slips, trips and falls. Niestety nasz Pawcio ucierpiał na slips.
Pozdrawiam.
I tutaj macie ten mostek i można sobie na niego wejść. Ale my już przez poślizgi nie będziemy wchodzić. I przy takich atrakcyjnych miejscach macie zawsze dużo pamiątek. Jakiś piasek z Wadi Rum, jakieś arafatki, jakieś magnesy. No sporo tego wszystkiego.
Like this. So you can make it like this. Protect your face from the sun or sand, okay, like this.
Wow!
See the camera?
Tak? Że idziemy na pustyni, to w ten sposób.
Yeah, and keep it like this, okay? Like this woman style, okay?
Moment.
Yeah. Now you're king of the queen of the desert, okay?
Tak wygląda królowa pustyni. Super, co nie? <laughs> Oprócz tego, że już mam na sobie taką fajną szmatkę, arafatkę, koszt 8 ichniejszych tutaj, czyli jakieś, nie wiem, może z 40 zł, no około 40 zł na polskie taka arafatka, z wiązaniem od razu, więc w sumie fajna sprawa. I ogólnie tu mamy taką herbatkę i herbatka jest jednym z popularniejszych napojów właśnie w Jordanii i o właśnie oni ją parzą z czegoś takiego i ona jest z kardamonem. I ją dają tutaj za darmo. Oczywiście można zapłacić jakiś tam napiwek, także próbujemy sobie tej herbatki.
Faktycznie smak jest troszeczkę inny i przy okazji jest słodka. Także dość fajny, fajny, fajny przystanek i przynajmniej człowiek sobie też odpocznie. Właśnie w tym miejscu panowie przygotowali nam herbatki, które mogliśmy sobie spożyć. Także super to wygląda. Fajne są takie te malutkie kubeczki, filiżanki, bo to jest tak akurat na raz, żeby się napoić, a nie żeby się chciało potem sikać. Kolejna atrakcja, Mushroom Rock, czyli skała w kształcie grzyba. Pustynia, bardzo trudny teren do przeżycia. Na pewno mało zwierząt tutaj żyje, ale jest też bardzo ciekawym terenem i fajnym na takie zwiedzanie jej. Poznaliśmy swoją drogą dwóch chłopaków, którzy spędzają tu samotnie noc, Polaków, i niesamowite, odważni, także pozdrawiamy ich też, jak będą może kiedyś przypadkiem to widzieć, chociaż na razie za mało subskrybentów, więc subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie i lajkujcie, aby więcej osób mogło to zobaczyć. A my lecimy dalej w tym pustynnym klimacie. Eksplorowanie pustyni jeepem to super pomysł, ponieważ robicie to szybko, ale faktycznie takie eksplorowanie, jak tam chłopaki robili, że szli z buta, to musi być ciekawe i na pewno bardzo survivalowe. A tutaj o dziwo nawet coś mocno zielonego wyrastało. Ciekawe. Tam też zobaczycie. Nie wiem, czy tu bardziej pod skałą dłużej jest i mniej wody potrzebuje. Dłużej tu jest chyba cień. No i jeszcze wydmy. Tutaj są jednym z charakterystycznych atrakcji. I chyba będziemy wjeżdżać na taką jedną, co może być mega ciekawe. Nasz przewodnik jest hardkorowy ogólnie. <laughs> Patrzcie, jak on jedzie, nie? <laughs>
King driver.
Bardzo dobrym okresem, żeby się tutaj wybrać, jest styczeń, tak jak my teraz tu jesteśmy, ponieważ na pustyni macie około 16 stopni w cieniu, a jeżeli przyświeci słońce, no to jest troszeczkę cieplej. Co prawda trzeba tutaj uważać na powodzie błyskawiczne, ponieważ jak one przyjdą, to jest taki ten teren suchy, że no nie wsiąka tutaj i to jest bardzo niebezpieczne zjawisko, które niestety potrafi zabić potencjalnych turystów. No, a my teraz jesteśmy dalej na pustyni Wadi Rum i właśnie schodzimy z takiej wydmy, z której przed chwilką widzieliście ujęcia. I jest tutaj naprawdę, naprawdę ciekawie i warto odwiedzić to miejsce.
ليكم.
لا بس جايين راجعين.
لا لا خلص انا رايح.
اسمع، المخيم هي هون ها.
W miejscu, gdzie obozujemy, jest takie bardzo duże pomieszczenie, gdzie można właśnie zjeść posiłki. Jest to super. No i tutaj jakiś drobny lunchek z widokiem na pustynię taką marsjańską.
Te kopuły, które tutaj widzicie, to właśnie nasz nocleg i takie kopuły powstały przez dekorację filmu Marsjanin. Podobno firma polska się do tego przyczyniła, ale ile w tym prawdy jest, no to nie mam pojęcia.
Będąc w Wadi Rum możemy nocować w takich beduińskich, tradycyjnych namiotach albo
taki marsjański klimat i tutaj mamy taki pokoik. Jest taki duży pokój. Już my tu spaliśmy, bo wczoraj przyjechaliśmy, a dlatego jest troszkę bałagan, ale zobaczcie, z takim widokiem marsjańskim. No niesamowite, prawda? Teraz akurat słońce tutaj świeci, bo słońce będzie zachodzić, ale no pięknie, pięknie to wygląda. Wspięłam się gdzieś tutaj, prawdopodobnie tutaj przyjdziemy na zachód słońca. Miejscówka zacna.
O, patrzcie, niesamowite. Coś zielonego tutaj rośnie. Także coś tutaj wyrasta na tej pustyni. A tutaj znalazłam jeszcze coś takiego. Ale nie wiem, co to jest. Pachnie tak specyficznie. Kurde, ciężko stwierdzić. Może wezmę Pawcia i może on będzie wiedział. On taki znawca jest bardziej w te klocki.
Słuchajcie się, jak tu cicho. To, co tutaj mam, pachnie jak to, co do herbaty i właśnie sobie teraz wygooglowałam, że jest to szałwia.
No i mamy gigantyczne ślady wielbłądów na pustyni. Zastanawiam się nad tymi śladami. Dajcie znać w komentarzu, jeśli wiecie, czy one mogą być. Czy jakiegoś pieska preriowego? Nie, no trochę duże te ślady. A tutaj patrzcie, kość, ale nie będę jej rękami dotykać. No, tak wygląda. Coś tu ktoś jadł i kolejna. Tam. A tutaj plantacja paneli fotowoltaicznych. Dzięki temu w takich domkach możecie mieć nawet klimatyzację i to w każdych. Już powoli jesteśmy po zachodzie słońca, przynajmniej to słońce zaszło na razie za te górki, za te kamienie. A w ogóle to właśnie Wadi Rum, czyli ta pustynia, ta dolina pustynna,
To tutaj kręcono bardzo dużą ilość filmów, szczególnie filmy związane z tematyką taką kosmiczną, ponieważ przez swój kolor przypomina ona bardzo scenerię Marsa i to jest w tym wszystkim niesamowite. Właśnie jeden z filmów, Marsjanin, był tutaj kręcony i ten Marsjanin, no to było dość ciekawe, bo postać, która tam grała, musiała przetrwać właśnie w tym rejonie do kolejnej misji, która po niego miała przylecieć, czyli chyba z 3 lata, bo nikt nie spodziewał się, że ktoś tam chyba przeżyje. Także no, takie coś. I tak sobie teraz tu spacerujemy w ciszy i czujemy się, jakbyśmy byli w ogóle tylko my sami, co to jest mega niesamowite. O, patrzcie, tutaj dookoła nikogo nie ma. Jest tu tak pusto i trzeba bardzo uważać, żeby właśnie nie zgubić się na takiej pustyni, szczególnie teraz już po zmroku spacerujemy sobie tylko niedaleko tego naszego kampu, bo łatwo jest się tutaj zgubić, szczególnie bez mapy. A jeszcze należałoby powiedzieć troszkę o bezpieczeństwie. Przede wszystkim jest tutaj duży problem z internetem. Mieliśmy internet wykupiony. Niestety ten internet tutaj nie działa. Także na pewno jeżeli byście chcieli samodzielnie zorganizować sobie tutaj taki wypad i nie korzystać z przewodników, no to należałoby zaopatrzyć się w mapy satelitarne i mieć jakieś takie podstawy chociaż w survivalu, żeby tutaj przetrwać, bo tutaj jest bardzo łatwo się zgubić. Dużo tu jest takich podobnych miejsc, także my teraz tylko w obrębie kampu właśnie już spacerujemy, szczególnie, że teraz już szybko zajdzie słońce, bo już mamy godzinę 18. Więc tak 10-15 po maksymalnie, więc ostatnie promyki słońca już tutaj łapiemy. Idziemy zaraz na kolację, kolację typowo beduińską. I co? Będziemy spędzali tutaj drugą noc i następnie jedziemy dalej, ale to już zobaczycie na pewno w kolejnym odcinku. I na kolację mamy takie typowo beduińskie jedzenie. To jest zrobione w takim dole i to jest zazwyczaj kurczak, ziemniaki i marchewka. I ten posiłek właśnie się wędzi. Tak to wygląda ciekawie. No i to się gdzieś robi 3-3,5 godziny i jest gotowe. W dniu dzisiejszym kolacja typowo beduińska. Wczoraj tego nie kręciłam. Dzisiaj macie tutaj właśnie film z tej części. Mamy tutaj kurczaka, mamy marchew, ziemniaki, ryż przyrządzony właśnie po jordańsku oraz falafele i jakieś inne rzeczy właśnie takiego typu meze, czyli takie różności sobie można wybrać. Także po odrobince szybciutko przeskoczymy. Ryż. Smakuje tak dymnie, prawdopodobnie dlatego, że był pieczony razem z tym mięsem, z ziemniakami i właśnie marchewką w tym kotle, w tym garnku pod ziemią i był wędzony, dlatego tak smakuje. Pierwszy raz jemy tego typu ryż w ten sposób przyrządzony. Jest to dość ciekawe, niekoniecznie wpadający w moje gusta, ale tak samo ja do końca nie przepadam aż za takimi zadymionymi rzeczami. Ciekawie spróbować, ale
Na pewno no niekoniecznie dla mnie. Kurczak wygląda, jakby był z rożna, szczególnie przez tą skórkę, która jest tu dość mocno przypieczona, ale no jest jednak kurczak wędzony i to można właśnie dość intensywnie wyczuć. W ten sam sposób mamy również ziemniaka. Tutaj łącznie ze skórką jest ten ziemniaczek, też taki wędzony. I jak się wąchnie, marcheweczka, która również była w tym garze robiona, też ma taki aromat. Co tu jeszcze mamy? Falafele, też można popróbować. Ala spaghetti.
Proszę.
Dziękuję.
Jest baklawa.
Super. Na sam koniec słyszeliście, jeszcze baklawę spróbujemy. A na razie to tyle. Tu jest więcej tego jedzenia, ale o jedzeniu jeszcze na kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę się skupić na typowo beduińskiej kuchni. O meze jeszcze porozmawiamy, o innych rzeczach też. Może jeszcze zaraz baklawę spróbujemy. Jeżeli chodzi o desery w Jordanii, no to przede wszystkim to, co tutaj widzicie, to jest baklawa. I baklawa to jest takie ciasto, które w środku ma orzeszki i polane jest z wierzchu miodem. I to wszystko jest takie lekko przypieczone, skarmelizowane. Poza baklawą mamy również chałwę, to jest drugi też charakterystyczny tutaj deser, ale na razie skupimy się na tym. Chrupkie, bardzo słodkie, wyczuwalne dość mocno orzechy, które tutaj, o, widzicie. Przepyszne, przepyszne. Jedna z lepszych baklaw, jakie jadłam. To ciasto jest dość ciekawe, bo wydaje się to taki rodzaj ciasta francuskiego. No ja ogólnie bardzo lubię takie ciasto. Super, super przekąska. Kawka jeszcze do tego by rewelacyjnie też wpadła. Ale zaraz idziemy na herbatkę, typowo beduińską herbatkę, do pomieszczenia obok takiego fireplace'a. No i tutaj zostaliśmy zaproszeni właśnie na herbatkę przy ogniu. Tam, gdzie macie te dywaniki, siedzi się normalnie bez butów. A tu już możemy. Możemy wy. <laughs> Ale i tak tam jest dość mocno, dość ciepło. I herbateczka się tak nalewa. I herbatka. Herbatka z cukrem i ma taki dziwny smak. Prawdopodobnie jest to szałwia.
Mi się podoba. Ja bym tego pił.
Pawciowi się podoba, by taką pił. A ja jestem sceptyczna, ja zazwyczaj lubię to, co mi już bardziej znane. To na przykład pizza i kawa. I kawa. I pizza, i kawa, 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 kawa. I czasem Nutella też.
Powoli już kończymy ten dzisiejszy dzień, ale jeszcze to nie jest koniec odcinka, jeszcze widzimy się jutro. A tymczasem gasimy całe światło i będziemy już obserwować gwiazdy. Niestety tego nie zobaczycie, bo kamera GoPro jest za słaba, więc zachęcam do lajkowania, subskrybowania i <laughs> żartuję. Nie, nie żartuję.
Dzień dobry. Pobudka na pustyni. W obozie jeszcze cichutko. I właśnie idziemy na śniadanie. Zobaczymy, czy w ogóle to śniadanie już będzie, bo jeszcze jak widzicie, jest tak szaro-buro. Dopiero słońce wstało, ale dzisiaj pogoda chyba brzydsza. No fajnie, że udało nam się tutaj wczoraj być, też inne wrażenia. Idziemy na śniadanie. I tutaj zaczynamy od śniadania z pięknym widokiem na pustynię i po prawej mamy jeszcze wielbłądy. Także zabieramy się za jedzonko. No to jeszcze jedną z ostatnich rzeczy na zakończenie, o której powiem. Jest to hałwa, czyli również deser, tutejszy deser w Jordanii. I jest ona przepyszna. No to jest ona mniej słodka niż w Europie. Ma mniej dodatków, ale czuć po prostu taką konkretną hałwę i to jest super. To jest chyba jedna z najlepszych hałw, jakie jadłam. Bardzo dobra. Jeżeli wiecie jeszcze, gdzie są takie dobre hałwy, dajcie znać w komentarzach. A muszę odwiedzić te miejsca. A teraz chciałabym Wam w ogóle pokazać coś niesamowitego. No bo tu jesteśmy, wiecie, w łazience. Łazienka wygląda w ten sposób. Toaleta i wszystko. I wygląda naprawdę, naprawdę, no super. A jak tylko z niej wyjdziecie, to zobaczcie po prostu jakiś kosmos, nie? Naprawdę kosmos. Jakbyśmy nagle na Marsie się znaleźli z takim jakimś full wypasem, jakiś science fiction normalnie. Czadersko. I tu po prostu jeszcze łóżko. No my już się dzisiaj wyemigrujemy, ale no niesamowite. Także powoli żegnamy się z Wadi Rum. My już jesteśmy w samochodzie. Wskakujemy na trasę do Petry, więc w kolejnym odcinku zobaczycie Petrę. A po drodze jeszcze żegnamy nasze wielbłądki i jedziemy. Na dzisiaj koniec. Także dziękuję za obejrzenie, że dotrwaliście do końca. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, komentarz i zasubskrybujcie, by być na bieżąco. A ja się z wami żegnam. Pa, pa! Nie. Puszczaj się. Puszczaj się. O Boże.